Cześć. Dzisiaj gnieciemy zboże dla karpi. Pszenżyto. <clears throat> Nie mam dużo, bo tam tonę sześćset chyba, czy coś koło półtorej tony na przyczepie. Ryby na tyle duże, że już mogą jeść gniecione. Nie muszą dostawać śrutowanego. Kurzy się to. Wentylator tu postawiłem. Kurzy się, nic nie widać tam. Nie wiem, czy obiektyw nie jest zaświniony, bo telefonem nagrywam. Przyczepa do góry podniesiona, pod wiatę się mieści. Jeszcze tam bym mógł ją bardziej wysunąć. Siłowniki. Mam tak szczelinę otwartą, że praktycznie każde ziarno jest ruszone i to tyle wystarczy, żeby to było dla ryb. Mówię, karpie duże już szukają po dnie żarcia. Tu zostawię trochę, to sobie ptaki zjedzą.